Halo, siemaneczko, witajcie na kanale, witajcie, witajcie, lecimy sobie, FIFA dwadzieścia dwa nadciąga wielkimi krokami, także warto by sobie powiedzieć, żebyście nie byli w plecy z handlem, z, z całym początkiem gry, ponieważ początek gry jest naprawdę bardzo ważny, żeby już tam jakiś składzik sobie uturlać, żeby już mieć jakieś e, coinsy na handel, także warto by nagrać taki odcineczek, dlatego go nagrywam. No i reaktywujemy kanał, reaktywujemy kanał, wracamy, wracamy. FIFA dwadzieścia jeden niestety z nagrywaniem nie było tak dobrze, ale w FIFA dwadzieścia dwa myślę, że ruszymy z grubej rury, ruszymy z grubej rury, dlatego dzisiaj pierwszy odcineczek, żeby już was troszkę nakręcić, żeby już was zmobilizować do zostawienia subskrypcji i łapeczki w górę. Słuchajcie, no i dzisiaj omówimy sobie ważne rzeczy, ponieważ już jutro, już jutro, tak jak tutaj widzicie, aplikacja fut, web app i pozostałe usługi W W W dla gry FIFA zostały wyłączone w ramach przygotowania do premiery gry FIFA dwadzieścia dwa. Nowa aplikacja zostanie udostępniona dwudziestego drugiego września, także słuchajcie, to już jutro. dwudziestego drugiego września to już jutro. Ciekawe, czy to odpalę dzisiaj już e, przykładowo o północy, w sensie dzisiaj, tak naprawdę jutro. Ale to nas troszkę na początku nie interesuje, przynajmniej nie od razu, ponieważ pierwsze, co będzie nas interesowało, to ten wczesny dostęp, ponieważ y, co my możemy zrobić, za dużo nie będziemy mogli zrobić na tym web-appie, a postarajmy się na tym wczesnym dostępie y, rozegrać jak najwięcej meczy, zarobić jak najwięcej coinsów, żeby potem właśnie zalogować się na web-appa i móc robić sobie S B C-ki i zacząć y, handlować, no bo na samym web-appie niestety meczyków nie zagramy, a to jest naprawdę bardzo istotne na samym początku. Yy, dobra, słuchajcie, to był taki wstępik. Yy, teraz jeszcze właśnie chciałbym pogadać o planach, o planach na, słuchajcie, na tą Fifę, yy, jak to wszystko będzie wyglądało. No i zaraz przejdziemy do dalszej części materiału. Słuchajcie, no wracamy, FIFA dwadzieścia dwa. No mam nadzieję, że tym razem uda mi się ponagrywać yy, mm, trochę tych materiałów, żeby to było w miarę ciekawe. Mam nadzieję, że to nie będzie tylko handel. No zobaczymy, jak w ogóle przyjmiecie te materiały. Jak przyjmiecie te materiały, czy będziecie chcieli więcej tych materiałów, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to wszystko będzie ciągnęło tak naprawdę. To wszystko zależy od was, nie? Wszystko zależy od was. Jeśli będzie dobry feedback, no to będziemy, słuchajcie, lecieli, lecieli na grubo, ponieważ w FIFA dwadzieścia jeden niestety, no wyniknęły takie sytuacje, że nie mieliśmy za dużo czasu, te odcinki pojawiały się, pojawiały się jakie pojawiały. No ale FIFA dwadzieścia dwa, no już chciałbym zaatakować, chciałbym zaatakować, słuchajcie, na grubasie. Na grubasie będzie trochę czasu, mam trochę czasu, także będziemy, słuchajcie, lecieli. Dobra, poczekajcie, popiję, bo Tyle mówię, że aż mi zaschło. Słuchajcie, dobra. No to sprawa wygląda tak, tak jak powiedziałem wcześniej, dostęp do web appa już jutro, czyli dwudziestego drugiego, ale bardziej interesuje nas na samym począteczku to, że przedpremierowa wersja próbna rusza dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I to nas naprawdę bardzo interesuje, ponieważ będziemy się tam starali rozegrać jak najwięcej meczyków, zrobić tam sobie jakiś składzik, wiadomo, z tych kart, które dostaniemy. Nic nie kupujemy na samym początku, ponieważ to jest szkoda siana, a wszystko, co dostajemy i jest możliwe na sprzedaż, będziemy potem sobie yy, po tych dziesięciu godzinkach zalogujemy się na web appa i będziemy tam się bawić i tam handlować. Zobaczymy, ile coinsów uda się uzyskać przez te dziesięć godzinek. Oczywiście zachęcam właśnie do grania jakichś yy, yy, nie rivalsów, tylko yy, squad battles, żeby właśnie na początku zarobić te coinsy. Na pewno będą jakieś boosty sezonów, jeśli chodzi o coinsy, yy, za rozegrane meczyki. No będziemy próbowali rozegrać jak najwięcej meczyków, żeby trochę zarobić i to, co uda nam się dostać, czyli tam otwierać jakieś paczuszki, to, co dostaniemy tam za levele, yy, czy cokolwiek, czy za zadania, no to będziemy sobie otwierać te paczuszki, żeby później właśnie, jak skończy nam się ten dziesięciogodzinna wersja próbna, to słuchajcie, będziemy sobie tam wszystko robić na tym web-appie, czyli staramy się robić wszystko, jeśli odpalimy już giereczkę, jeśli macie właśnie abonament E A Play albo zamówiliście tą wersję, nie pamiętam jaki to jest ta wersja, ale tą przedpremierową, tam chyba Ultimate, no to macie już dostęp od dwudziestego siódmego września bodajże. Nie wiem, czy tutaj to gdzieś mam, ale zobaczmy. Tryb gry, po, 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 po. Tu w aktualnościach coś nam wyskoczy, bo jestem ciekaw. No ale jakoś tak to wychodzi, jakoś tak to wychodzi, gdzieś tutaj widziałem, nie chcę skłamać. Tak, edycja Ultimate. Edycja Ultimate, dostęp na cztery dni przed premierą. Tak naprawdę bardzo fajnie. Jeśli ktoś ma tą y, edycję Ultimate, no to w ogóle super. No ale my będziemy się starali oczywiście tak jak zawsze y, po najmniejszej linii oporu. Czyli nie kupujemy wersji Ultimate, kupujemy edycję standardową i tak naprawdę będziemy y, mucić od pierwszego października, ale mamy abonament E A Play, także będziemy sobie dziesięciogodzinną wersję próbną grać, będziemy sobie zarabiać coinsy. Czyli podczas tego, tak jak już mówiłem, robimy wszystko, czego nie można robić na web appie, czyli właśnie gramy meczyki, gramy meczyki, gramy meczyki, żeby zarobić jakieś coinsy, jakieś tam zadanka wypełnić, a dopiero później zajmiemy się web appem i oczywiście do tego powstanie osobny jakby odcineczek.
gdzie będziemy sobie mówili, yy, jak handlować już tam jakieś konkrety, jakieś konkrety, co tam robić, co tam robić, a na razie będziemy farmić golda, farmić golda, ile się tak naprawdę da. Zapłać dziesięć procent mniej za zamówienie w przedsprzedaży, no proszę, proszę bardzo, proszę bardzo. Yy, słuchajcie, no to tak wygląda plan, tak wygląda, tak musicie wystartować, żeby to źle nie wyglądało. Yy, jeśli poleci nam coś fajnego, warto by w sumie sprzedawać w miarę wcześnie te karty. No ważne są te pierwsze dwa trzy tygodnie na początku tej Fify, żeby zarobić trochę coinsów, żeby być tam troszkę do przodu, żeby mieć już jakieś sianko do jakiejś inwestycji właśnie w toty i tego typu sprawy. Wiedzieć, które tam karty mniej więcej pójdą w górę, te właśnie z grywalnych. No i właśnie tu jest do was pytanie, jeśli obejrzycie ten odcineczek, spodobał wam się on, zostawicie tam łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy będziemy sobie omawiać karty, możemy sobie omówić karty, jakie dostaniemy w FIFA dwadzieścia dwa. Tutaj mam kilka właśnie yy, z ciekawszych kart na Futbinie. Możemy sobie omówić, jakie właśnie składziki by warto robić sobie na początek. Z jakichś takich w miarę tanich graczy, bo wiadomo, jakie będą ceny. Kyliana Mbappé, Neymara oraz na przykład Ronaldo, który teraz bardzo fajnie będzie się łączył z Bruno Fernandesem, który też jest właśnie w Manchester United. Naprawdę może być fajnie, bo tam mamy jeszcze w P S G Messi, Neymar, Mbappé, gdzie można to naprawdę bardzo fajnie wszystko łączyć. Ciekawe, tutaj jeszcze będziemy mieli Varana. Także naprawdę grubo, myślę, że fajne połączenia mogą być w tej FIFA, fajnie to wszystko może wyglądać, tylko będziemy potrzebować na to wszystko coinsów. Także słuchajcie, dajcie znać z tymi weak foodami, to mnie bardzo ciekawi, jak to będzie. Weak foot cztery, a jak wygląda Neymarito? pięć na pięć. Dobra, słuchajcie, także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie omówienie kart, to może jeszcze dzisiaj albo jutro nagralibyśmy sobie odcinek z omówienia kart, omówimy sobie jakieś karty. No i jutro myślę, że też, no skoro jest ten dwudziesty drugi, wystartuje, słuchajcie, ten wczesny dostęp, także no zamierzam mucić, mogę dla was nagrać jakiś odcineczek. No na pewno to nie będzie z handlu, z handlu prędzej bym się spodziewał odcineczku na web appie, ponieważ chciałbym właśnie, tak jak już mówiłem, przez te dziesięć godzin mucić te coinsy, rozegrać trochę meczyków. No grać tak naprawdę do oporu, no nie zamierzam kupować FIFA pointsów, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Ale oczywiście nie neguję, także ktoś ma, no to jeśli chce zainwestować, słuchajcie, jeśli ktoś chce zainwestować w FIFA Pointsy, to najlepiej zainwestować na samym początku. Bo później to się tak naprawdę mija z celem, bo to różnie bywa. A na samym początku warto zainwestować, to mniej więcej, jeśli można powiedzieć, no to się zwróci, tak? Także jeśli chcecie inwestować w FIFA Pointsy, no to proponuję inwestować na samym początku gierki.
No ale to już wiadomo, zależy wszystko od was. No jak zamówiliście tą wersję przedpremierową, no to wiadomo, że dostajecie cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów na start, także warto by od razu otwierać te paczuszki. Nie zostawiać sobie tych FIFA Pointsów, bo naprawdę szkoda. Im później z Fifą, tym więcej będziecie tak naprawdę na tym tracić. No dobra, także tak jak mówiłem, wszystko zależy od was, słuchajcie, yy, dajcie znać w komentarzu, zostawcie właśnie łapeczkę w górę, yy, dajcie znać w komentarzu dokładnie, czy chcecie opis yy, kart, czy zrobić sobie jeszcze dzisiaj opis tych kart, to może odcineczek wleciałby wieczorem. No wszystko zależy od was, tak, wszystko zależy od was. Ja mogę nagrać naprawdę, tak jak mówiłem, mamy trochę czasu, jest trochę czasu, także możemy sobie fajnie wystartować z... Fajnie możemy sobie wystartować z, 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 z FIFA dwadzieścia dwa. No i zarabiać sobie coinsy. Tutaj fajnie jeszcze mamy aktualności, tu w aktualnościach będziemy mogli sobie omówić właśnie karty. Jak tam Robercik, drugi overall, nie? dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt dwa, niestety znowu Pace'a mu za bardzo nie dali, no szkoda, szkoda, ale zobaczymy, co to będzie. Słuchajcie, na teraz to tyle, no mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze będzie kolejny odcineczek. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i słyszymy się w kolejnych materiałach. Czołeczka.